Cześć widzowie, z tej strony Wojtek. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić pety z anarchii GG i sklep za serca. No to przechodzimy do odcinka. A na Aternos jakby coś. Przechodzimy do Aternosa. W ogóle to wchodzicie na tego mojego Discorda. To macie w opisie. I tutaj wchodzicie w skrypty Wojtek i tutaj sklep za serca pobieracie i jeszcze pety pobieracie. Dobra, jak to już macie, przechodzicie do przeglądarki. Wyszukujecie Aternos. Tutaj mam akurat taki testowy i klikacie stwórz, a najpierw się logujecie. Jak macie konto, to nie logujecie. Muszę się na chwilkę wyciszyć. Widzowie, jak coś usłyszycie, to się nie przejmujcie. Tutaj ja subskrybuję. Czy jest to jakby wolne? O. Tutaj. I będzie taka seria z tych. O, sorka. Muszę na chwilkę zrobić takie jakby cięcie. Takie o. O. Albo nie zrobię tego w sumie. A w sumie to nieważne było. Ile jeszcze? 2 minutki. I klikacie stwórz. Pomiń. No i jak tu jesteście, to tutaj klikacie zmień. Paper Bukkit. I tutaj 1.21 najbardziej wam polecam. 1.20.1. Tą wersję co ja tutaj taką oto wersję dam wam w opisie.
Okej, jak to już macie, to wchodzicie w pluginy. Tutaj wyszukujecie skrypt. I ważna sprawa, nie pobieracie tego, ani tego, tylko tego. A tego tutaj to też mogliście w sumie. Chyba mogliście. Ale najbardziej wam polecam tego. Jaką ja mam w ogóle wersję? A dobrą. Pam, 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 pam. Uruchamia się trochę długo, trochę mało. Ja teraz przyszykuję, żeby wejść na serwer.
Party.
Nie no, reklama. No bo to jest... Na Aternosie są reklamy, jakbyście nie wiedzieli. To wycieszyły sobie. Okej. Subskrybuj na Aternos. Czekamy. Zaczekać trochę, czeka. Czekam. Sorka, że widzieliście tylko tego. Monitor główny, tak. Dobra. Czekamy. O, już się uruchomiło. I wchodzi. No i kopiujecie sobie IP. Możecie tutaj skopiować lub tutaj, a nie przejmujcie się tym gadaniem. Tutaj i tutaj.
Wojtuś gra. Pomyślę, że jutro znowu trzeba jak
Okej. Ładuje się nam coś. Nie chce nam się załadować. No i tutaj w gracze musicie wejść.
W mieście wszyscy ponoć Kumanem bym kupił bilet i Jerry tam na ten wyciąg.
Tutaj wasz nick.
Ale nie wiadomo. Bo ale tylko skąd.
Okej, i tutaj klikacie operator.
Myślę,
O, już. No i jak to już macie, to wtedy chodzicie na chwilę tutaj, teraz kliki,
No gdzie?
plugins, script, scripts. No i to, co tam pobraliście, przerzucacie do tego scriptsu, żebyście nie widzieli mojego pulpitu.
Żartuję. Tak? To my jej pieniądze. Nie dał. Babcia gdzie? Julian. To po co jej daje wszystkie pieniądze?
Co to za
Pety.
No.
Pety są. Sklep za serca jest.
No, bo mam swoją. Nie przyszła? A. Nie gadała nic z tobą. No to
Teraz wam dam ekran.
No, bo Arek ma pieniądze robiła.
Tutaj. Dobra. Jest dobrze.
Nie dała? Nie dał.
Teraz.
Ale to jest nie w porządku.
Dobra. I teraz wchodzicie do Minecrafta i wpisujecie script
Bo to chyba się w ogóle już nie odzywam żadnego.
reload script, nie, nie tak, script c.
Tak. No.
Ok. I loaduje się.
No.
I mi się ścina. Dobra. No i jak to już macie, to wpisujecie sobie sklep za serca.
No, no. No.
No i macie sklepik. I możecie też zrobić tak. A jak nie macie tekstury, to będzie inny poradnik na tekstury tych. A jak w ogóle, jak chcecie mieć te pet lub serca, to wpisujecie G
Mhm. No.
serce. I macie serce. I teraz anarchiczne. Macie anarchiczne.
To
Patrzcie, dodaję, dodaję. I dobra. Teraz wpisujecie daj peta.
i to wszystko boli, jak nie opowiada. No.
No i enter.
Ja się nienawidzę opowiadać.
Pędzi wiatr
Nie?
1
Zośka nie przyjdzie dzisiaj, nie daje powiedzieć, nie? To mnie zaskoczyła, kiedy do mnie przyszła.
Murek 1
Dałam tego kwiatka, co tu mam. Wieniec dałam tu. Weź sobie do twojego tego.
Biznesmenik 1 i E biznesmenik 1.
Proszę to jeszcze się
No.
S. N. Nie wiem, nie chcę dać mi biznesmenika. A, już dało, dobra. Teraz i ostatni aniołek. Jeden.
Mhm. No.
Dobra, mamy wszystkie pety, co są na razie.
Ale ile ma ta centymetrów?
Jak macie peć wiatra, to klikacie prawym i macie szybkość. I pety macie tutaj pokazane, że jest. Teraz, jak ściągnąć peta?
A wtedy okno daj mi.
Kosik zdejmij peta.
Daj mi w jedną stronę, nie? Można połowę rozprostować.
Tutaj godomorek, nigdy nie jesteś głodny. Biznesmenik, nie pamiętam.
Chyba chcę, żeby była zamarzanka pod spodem.
Ty. Biznesmenik, aha, drops, dropsów i for. I teraz aniołek plus dwa serca.
Pewnie. Tak ci się chce spać?
Do zobaczenia w następnym odcinku.
A ty masz wyniki jeszcze zrobiłaś tylko dziecko, jakie ty masz wyniki?
Pa, pa!
Dobrze, postawisz sobie.